Z naszych modli, mieszkańcy chwały, wszyscy święci Boży. Z obłoków jasnych zejdźcie, aniołowie, zrzeszą zbawionych, spieszcie na spotkanie. Anielski orszak mnie w twoje Umiesieć się z ziemi na nieba, a wieś zbawionych niej ją zaprowadzi, aż przed oblicze Boga Najwyższego. Niech cię przygarnie, Chrystus uwielbiony, On wezmą Ciebie do królestwa światła. Niech na spotkanie w progach Ojca domu o Ciebie wyjdzie tościwa babka, anielski orszak niech twą duszę przejmie, umie się i powrzy na mnie, a w niech ją zaprowadzi. A przed oblicze Boga Najwyższego, promienny Chryste Boski Zbawicielu, jedyne światło, które jest na mieszku, bądź dla tej duszy wiecznym odpocznieniem, pozwól oglądać chwały Twej majestat. Anielski orszak niech twą duszę przyjmie, Uniesie z ziemi ku na niebo, a wieś zbawionych niech ją zaprowadzi, Aż przed oblicze Boga, Najwyższego. wszechmogący Bóg od